Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne 24 zadanie z matury z czerwca 2019 roku z poziomu podstawowego. I zadanie 24 mamy z brył obrotowych. Przekrojem osiowym walca jest kwadrat o przekątnej długości 12. Objętość tego walca jest zatem równa. Czyli na początku zacznijmy sobie tak. Przekrojem osiowym jest kwadrat. Co to jest przekrój osiowy? No stąd, dotąd, dotąd, dotąd i dotąd. To chodzi oczywiście o ten kwadracik tutaj. Ciach, ciach, ciach. Tak. I wiemy o tym, że jego przekątna, tak, jest równa 12. O, czyli tu jest 12. My mamy policzyć objętość tego walca. No to zacznijmy od tego, że tak jak już mówiłem w dwóch wcześniejszych zadaniach, przekątna walca to jest a pierwiastków z 2. Czyli zamiast d możemy wstawić dwunastkę. To jest a pierwiastków z 2. Oczywiście podzielimy sobie to przez pierwiastek z 2, czyli otrzymujemy 12 przez pierwiastek z 2 równa się a. Tu sobie oczywiście zrobiłem przerwę po to, żeby teraz usunąć niewymierność mianownika, czyli pomnożyć licznik i mianownik przez pierwiastek z 2. 12 razy pierwiastek z 2 to jest 12 pierwiastków z 2. Natomiast pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to jest pierwiastek z 4, czyli 2. Oczywiście dwunastka się bardzo ładnie skróci z dwójeczką. Tu będzie 1, tu będzie 6. I wychodzi, że 6 pierwiastków z 2 równa się a. Co to jest to a? Po pierwsze, jest to nasza wysokość, bo to jest długość jednego boku, a po drugie jest to nasza średnica. Wniosek jest prosty. Tu jest jeden promień, tu jest drugi promień. No, to znaczy, że nasz promień to jest 3 pierwiastki z 2, bo to jest oczywiście połowa ze średnicy. No i teraz już spokojnie możemy policzyć objętość, bo wzór na objętość walca to jest oczywiście pole podstawy razy wysokość. W podstawie jest oczywiście koło, czyli wzór na koło to jest pi r kwadrat jeszcze razy h, czyli v równa się pi razy. Promień to jest 3 pierwiastki z 2, a wysokość to jest a, czyli 6 pierwiastków z 2. Czyli objętość równa się pi zostaje przepisane, tu chyba kwadrat zjadłem, tak. 3 do kwadratu to jest 9, pierwiastek z 2 do kwadratu to jest 2, a 6 pierwiastków z 2 jest przepisywane. 9 razy 2 to jest 18, razy 6 to 8, 12, tak, 108. Oj. No i mamy poprawną odpowiedź. Pytania w komentarzach, łapki w górę jak się podoba, a ja zmykam do zadania 25. Cześć.